Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Battlefield 4. Przez chwilę chciałem powiedzieć Call of Duty. <laughs> Battlefield 4. Wybaczcie, ale gram różne FPS-y, dlatego też no często, gęsto może mi się to mylić. Ale oczywiście Battlefield 4 to jest zupełnie coś innego. Nie możemy też porównywać tych dwóch gier, ponieważ to nie ma sensu. Słuchajcie, dosyć często teraz widzę takie porównania Battlefield 1 kontra Infinite Warfare. Nie do końca można to, słuchajcie, porównywać. Można oczywiście mówić o tym, dlaczego tamten się źle przyjął, a ten tak dobrze i tak dalej, i tak dalej. Omówię tutaj oczywiście o tych trailerach, ale trzeba oczywiście pamiętać o tym, że to są dwie zupełnie różne gry. Też dwie gry trafiające do trochę innego targetu, mi się wydaje. Call of Duty to jest raczej taka produkcja, która trafia raczej w tą troszkę młodszą widownię i troszkę młodszych graczy. A Battlefield wydaje mi się, że jednak trafia do troszkę starszej widowni, starszych graczy, którzy lubią no może coś bardziej w stylu jakichś symulatorów, nie symulatorów, oczywiście gier wojennych. Nie mówię oczywiście, że to jest dokładnie taki symulator, ale na pewno jest bardziej zbliżone niż chociażby Call of Duty, które no, ma coś innego. Ma ten też jakiś taki czynnik, który przyciąga do siebie bardzo dużo osób, mnie też oczywiście, czyli no, możliwość takiego po prostu samotnego pogrania, odchamienia się, jeszcze do tego jakieś tam zombiaki. Ale dobra, słuchajcie, nie będę rozmawiał tutaj na temat tego, czy porównywał generalnie te dwie gry. Chcę przede wszystkim powiedzieć, co będzie się działo przez najbliższy czas na moim kanale, ponieważ mogliście zauważyć ostatnio, że no po prostu wrzuciłem materiał informujący o tym, iż na kanale Twitch pojawią się streamy. I pojawił się oczywiście pierwszy stream, który dawał wam możliwość oglądania tego streama w jakości taka, jaka wam odpowiada. Tego niestety nie miałem. Taką opcję mają dostępni partnerzy Twitcha, ale tutaj dzięki no po prostu zajebistej robocie i ingerencji Electronic Arts skontaktował się do mnie gość od właśnie Twitcha, który po prostu odblokował mi jak na razie właśnie tą opcję. Nie mam partnera, to już od razu zaznaczam, nie mam partnera, ale dano mi możliwość wykazania się. Nie robi się tego tak naprawdę zbyt często, dlatego też właśnie dziękuję Electronic Arts, że w ten sposób zadziałał, bo Normalnie, żeby spełnić te wszystkie kryteria, aby dostać partnera, to chyba musiałbym generalnie jakoś, nie wiem, od samego początku tego Twitcha pociągnąć i streamować tylko i wyłącznie na nim i tak dalej, i tak dalej. A to nie jest łatwe, żeby w tej chwili przyciągnąć jakąś większą publikę na dłuższy okres czasu. I dostałem tak naprawdę warunkowo właśnie tą opcję, o której Wam wcześniej wspominałem. Jeszcze do tego tutaj właśnie ten mój kanał pojawia się w momencie, gdy streamuję, pojawia się na polskich strumykach, a więc łatwiej jest jeszcze do mnie trafić. Powiem Wam, że, znaczy ja nie wiem, czy to jest dużo, ale powiem Wam, że 140 tak zwanych followersów miałem w czasie tego streama, więc wydaje mi się, że to jest całkiem nieźle jak na taki pierwszy stream i mam nadzieję, że tego będzie jeszcze więcej. Dlaczego, słuchajcie, w ten sposób chcę zrobić, żeby właśnie streamować na Twitchu? Przede wszystkim dlatego, żeby w jakiś sposób ruszyć kanał, nie tylko Twitcha, ale także YouTube'a, bo daje to jakieś możliwości, daje możliwości po prostu jakiegoś większego rozrośnięcia się kanału, dotarcia do większej ilości widzów i tak dalej, i tak dalej. Ja robię to oczywiście z pasji, ale też chciałbym oczywiście, żeby ta pasja w jakiś sposób się rozwijała, dlatego zrozumcie mnie tutaj, że no, fajnie jest dostać jakieś dodatkowe opcje. I muszę spełnić tak naprawdę dwa warunki. Content, który będzie się zawierał w moich streamach, musi być jakiś no, wyjątkowy, jeżeli można by to tak nazwać. Nie mówię tutaj, że będę jakieś wygłupy robił i tak dalej, i tak dalej, że będę po prostu robił z siebie durnia, bo <laughs> słuchajcie, są takie oczywiście kanały, które ostatnio nawet rozmawialiśmy o tym w Berlinie, że są takie kanały, które po prostu robią jakieś debilne rzeczy. To oczywiście ma mnóstwo wyświetleń, się okazuje, mnóstwo widzów, a ludzie chcą to oglądać. Ja na swoim kanale czegoś takiego nie będę robił. Ja będę robił po prostu filmy, które będę robił streamy, w których będę pokazywał w jaki sposób, no nie tyle swojego skilla, ale po prostu sposób, w jaki chcę grać, jaki gram. A może ktoś się czegoś nauczy, może ktoś mnie czegoś nauczy. Tak więc mam nadzieję, że to będzie jakoś w ten sposób działać. I też słuchajcie, streamowanie na Twitchu ma dosyć duży plus, jeżeli chodzi właśnie o odświeżanie, o czas, który po prostu, po którym jest wyświetlany ten obraz u was i nie ma takiego opóźnienia, jak jest to na YouTubie. Tak więc no, muszę oczywiście kolejny warunek spełnić, a więc streamować regularnie. To jest chyba największą istotą tutaj tego streamowania. No i oczywiście sprawić <laughs> swoim contentem, swoimi materiałami, żeby ludzi przyciągać. No, oby tak się stało.
Nie chcę tutaj po prostu zawieść niektórych osób. Teraz dlatego też właśnie nawet chciałem was zaprosić przede wszystkim na kanał Twitch już dzisiaj na godzinę 21:30 odbędzie się kolejny stream, na którym który możecie i możecie oczywiście wcześniej, przepraszam, możecie wcześniej wybrać, jaki materiał miałby się pojawić. A więc czy miałoby to być Call of Duty, czy miałoby to być Battlefield, czy miałoby to być Hardline. Wiadomo, Hardline to też Battlefield, aczkolwiek nie wszyscy tak uważają, między innymi też ja. <laughs> Ale nie umniejszam oczywiście tutaj tej grze, no bo ta gra jest, jak dla mnie, jest fantastyczna i tak, ja uwielbiam w nią grać i to jest coś, co sprawia mi naprawdę radochę. Tak więc dajcie znać oczywiście, co chcielibyście zobaczyć, ale prosiłbym jeszcze raz was o to, abyście nie podawali jakichś gier, których nie mam. To musi być raczej FPS. Jeszcze no właśnie na temat jednej rzeczy będę chciał powiedzieć odnośnie Uncharted. To niech to będzie FPS, niech to będzie coś, co będzie się podobało wielu widzom. Po prostu. Ja oczywiście postaram się zadowolić wszystkich. Może to trochę dość dwuznacznie zabrzmi, ale będę chciał po prostu wrzucać materiały zarówno z Battlefielda, jak i z Koda. No i oczywiście, jeżeli będą się pojawiały jeszcze jakieś inne FPS-y, zagrałbym sobie w Dooma, aczkolwiek w tej chwili jeszcze nie mam tej gierki. Zagrałbym sobie w Homefrontach, aczkolwiek już ostatnio rozmawialiśmy na streamie, że niezbyt dobrze się on przyjął. Z tego, co widziałem na streamach, pojawiały się tylko i wyłącznie materiały z singla. Nie pojawiało się nic z multika. Ja ceniłem sobie pierwszą część Homefronta za multik tak naprawdę, ponieważ faktycznie single był beznadziejny. Po prostu był tragiczny, strasznie liniowy, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję tych przeciwników, to była jakaś masakra. Tutaj co prawda nie oglądałem zbyt wiele na Twitchu właśnie z Homefronta, tego singla, <clears throat> ale z tego, co widziałem na jakichś tam trailerach, nie trailerach, betach, no to też nie wyglądało to zbyt rewelacyjnie, jeżeli chodzi właśnie o inteligencję, <laughs> sztuczną inteligencję przeciwnika. No, troszkę porażka. To niech ten przeciwnik zachowuje się w jakiś normalny sposób. <laughs> Tak więc mam nadzieję, że te produkcje też się pojawią u mnie. Ale właśnie chciałbym, aby na moim kanale, tym twitchowym, a jeżeli tak to można ująć, pojawił się Uncharted i nie wiem, jak wy go przyjmiecie. I dlaczego akurat tam? Bo nie wiem, czy wszyscy słyszeliście Jakie jest moje wyjaśnienie właśnie odnośnie tego YouTube'a i wrzucania na YouTube'a Uncharted? Słuchajcie, YouTube jest dosyć restrykcyjny i potrafi za byle gówno tak naprawdę zablokować jakieś bardzo istotne opcje na kanale. I cały bajer polega na tym, że słuchajcie, wrzuciłem jeden filmik z Uncharted, tą pierwszą część, i krótko po tym dostałem informację nie od YouTube'a, ale właśnie od Machinimy, której jestem partnerem, że może być tak, że Uncharted, że wszelkie klipy, cutscenki pokazane w Uncharted mogą być odebrane jako naruszenie praw autorskich. Co za tym idzie, słuchajcie, może być tak, że dostanę copyright strike'a tak zwanego, a tu już by była trochę lipa, bo często gęsto dostaje się takiego copyright strike'a na przykład na pół roku. Jeżeli w tym czasie jeszcze odwiniemy jakiś numer, to może być tak, że zablokują nam kanał na stałe. I jeszcze do tego w trakcie trwania tego pół roku, tej karencji można by powiedzieć, no to niestety, ale mamy wyłączoną na przykład możliwość wrzucania materiałów powyżej 15 minut. Albo na przykład nie zarabiamy. Albo jeszcze do tego nie możemy streamować. Więc słuchajcie, to jest troszkę lipa. To jest troszkę lipa i nie chciałbym, żeby jakiś YouTube'owy bot, bo słuchajcie, ja nawet dostaję jakieś takie informacje właśnie o tych YouTube'owych botów, że naruszam jakieś prawa autorskie gdzieś tam w jakimś tam momencie na filmiku, który pojawił się załóżmy 2 lata temu. I nagle się ktoś dopatrzył. I oczywiście ja tam nie dostaję żadnego takiego poważnego strajka, tylko po prostu wyłącza się mi monetyzację. Jakby mi na tym zależało akurat w tym momencie, gdzie ten filmik już jest dawno, dawno nieaktywny. Aczkolwiek no nie chciałbym, żeby tak zbyt często się zdarzało, bo może być no pechozel tak zwany. Tak więc no zobaczymy jak to będzie i dlatego też na Twitchu chciałbym wrzucać właśnie Uncharted, dlatego też dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście po prostu oglądać tego Uncharteda na Twitchu. Troszkę ten filmik jest poprzycinany, na pewno to zauważyliście, bo były tam niektóre takie momenty, gdzie biegłem, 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 zginąłem, biegłem, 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 zginąłem i 10 minut tak naprawdę to było biegu. <laughs> Czasami takie łapie się takie striki ginięcia po prostu, gdzie trzeba przebiec całą mapę, ponieważ na przykład ktoś tam odebrał jakiś punkt, no i niestety za chwilę giniemy. Zdarza się, zdarza się.
Jeżeli chodzi jeszcze o tego streama, słuchajcie, to cieszę się, że uczestniczyliście w tym streamie. <laughs> Cieszę się też, że pojawił się Pile, bo dawno żeśmy nie rozmawiali. Oczywiście trollowanie Pile'a. Zważajcie na to, on bardzo lubi trollować ludzi. Pozdrawiam cię, Peluś. To ja też cię kocham, tak jak Peluś mi napisał. Generalnie bardzo dużo osób wyznawało sobie miłość nagle na streamie. Ja nie wiem, czy oni nie pomylili jakichś streamów. <laughs> Może jakieś, nie wiem, erotyczne gdzieś były puszczane, czy coś takiego. Albo, nie wiem, ktoś oglądał jakiegoś może 50 twarzy Greya. Oby nie. <laughs> Tak więc było naprawdę fajnie. Cieszyłem się jak dziecko, kiedy widziałem, kurczę, że ludzie uczestniczyli w tym streamie, że no po prostu coś się działo. Oczywiście były momenty też, że załóżmy tylko 5 osób uczestniczyło gdzieś tam na czacie, gdzieś tam rozmawiali, ale słuchajcie, ja zdaję sobie z tego sprawę, że mogą być takie sytuacje, że ktoś no niekoniecznie jest Polakiem. Tak więc z tym też się oczywiście w jakiś sposób liczę. No i zobaczymy, jak to będzie. No zobaczcie, jakie piękne headshoty wchodzą. Ostatnio ktoś tam mówił, żebym wrzucał, a raczej zaczynał śpiewać w momencie, gdy trafię headshota. No, nie chcecie chyba za bardzo, żebym zaczął śpiewać. Jeżeli chodzi o w ogóle ten gameplay, to słuchajcie, ja miałem go pisanego jako Sniper C4, bo starałem się po prostu uprzykrzać przeciwnikom i cieszę się, że tak jest zrobione akurat w Battlefield 4 i mam nadzieję, że będzie to zrobione w Battlefield 1, czyli możliwość rozdupcania pojazdów przez snajpera, więc że nie będzie on miał przesrane, gdy znajdzie się gdzieś tam blisko na polu walki, <laughs> bo kurczę, w Battlefield 3 to było właśnie tak, jak już kiedyś wspominałem, dosyć ciężko grać snajperem przeciwko jakiemuś pojazdowi. Nawet przeciwko Helce, powiedzmy. Można było oczywiście ściągnąć przeciwnika, jeżeli było się dobrym, jeżeli miało się sporo szczęścia, to można było ściągnąć przeciwnika snajperką, trafiąc na przykład headshotcika, ale w przypadku akurat Battlefield 4 mamy nawet możliwość, już niejednokrotnie mi się zdarzały takie sytuacje, że pilot na przykład zwiadowczej Helki zbyt nisko leciał, podrzucało mu się C4 i voilà, no koleś po prostu witał się ze Świętym Piotrem. Tak więc oby w Battlefield 1 była podobna sytuacja, że no ten snajper będzie miał coś w zanadrzu, że będzie miał po prostu jakąś możliwość obrony przed pojazdami. Przynajmniej tymi jeżdżącymi, tak? <laughs> Bo wiadomo, że tam tych pojazdów latających może nie być zbyt dużo, ale kurczę, no ja już się tak szczerze mówiąc nie mogę doczekać i wierzę w to, słuchajcie, że będzie dostępna beta. Nie mam oczywiście żadnych jakichś oficjalnych informacji o tym, że tak będzie, ale już mieliśmy taką sytuację, tutaj zobaczcie, mało brakowało, abym zginął.
myślałem, że tego kolesia po prostu zastrzeliłem już na dobre i wyciągnąłem po prostu broń zapasową. No, mało brakowało. Zdarza się i tak, że popełnia się jakieś kardynalne błędy. Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi właśnie o te informacje. Mam nadzieję, że nie zagadałem was tutaj na śmierć. Mam nadzieję, że pojawicie się na streamie już dzisiaj. Powtarzam, 21:30, kanał Twitch i dajcie znać po prostu, co byście chcieli zobaczyć. Z czego konkretnie? Czy Battlefield? Jednakże tutaj sobie trochę może zaznaczę. Nie zrobię filmiku z Battlefield 3, ponieważ ja już bardzo długo nie grałem w tego Battlefielda i uwierzcie mi, gra mi się w niego kiepsko ze względu na właśnie tą niższą ilość klatek i jeszcze do tego na movement, który jest troszkę inny niż jest w Battlefield 4. Tak więc musiałbym naprawdę dosyć długo pograć, żeby generalnie jakoś normalnie grać. A tutaj macie wybór no dosyć duży. No wiadomo, że jest mnóstwo części Call of Duty, że jest mnóstwo części Battlefielda. Co prawda, no dobra, może przesadziłem z tym mnóstwem części. Mam Battlefield Bad Company, mam Battlefield 4, Battlefield Hardline, tak więc wybierajcie coś z tego. Nie wiem, czy generalnie na Bad Company ktoś gra. Musiałbym to tak naprawdę sprawdzić. Tak więc pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się ludziska, do zobaczyska i dajcie lajka oczywiście jeszcze, jeżeli wam się podobało, subskrybujcie mój kanał, no i śledźcie też kanał Twitch, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi streamami. Tak więc pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się ludziska, do zobaczyska, pa pa.